Pastor comiendo sopas en el aire divisó un ángel que le decía: ha nacido el Redentor. De oriente salen tres reyes para adorar al Dios niño, y una estrella le guiaba para seguir su camino.
Ostatnio u mnie się przewijało to auto, ale nie byłem zbytnio wytrwały w tej modlitwie. I teraz pragnę rozpocząć z Panem Bogiem, rozpocząć ten cykl proszenia o auto Pana Boga, o auto dla mnie, które następnie, kiedy będę wkraczał do zakonu, kiedy pójdę do postulatu, kiedy będę z braćmi, to to auto już będzie wspólne z braćmi, ponieważ rok temu, pamiętam, w wakacje modliliśmy się, jak tam przyjechałem do Wiela, o nowe auto dla braci i myślę, że fajnie będzie, kiedy, no ja tak myślę, nie? Fajnie będzie, kiedy Pan Bóg jakby da <laughs> mi to auto, a następnie ja będę sobie nim jeździć przez kilka miesięcy, ale później jakby już będzie wspólnotowe razem z braćmi, więc myślę, że to będzie też taki fajny prezent od Pana Boga.
No, dla mnie też fajny. Więc zobaczymy, ale pragnę się modlić o auto, pragnę prosić Pana Boga o auto, nie? Że o cokolwiek poprosicie w imię moje, ja to spełnię, ja to uczynię, nie? Proście, a będzie wam dane. Chcę się złapać tych słów przez te 54 dni i modlić się codziennie dziesiątką różańca. Tak, dziesiątką różańca razem z moją mamą. Więc teraz będę się modlić dziesiątką różańca. Dzisiaj jest dzień pierwszy, dzisiaj jest 10 marca 2021 roku. Dzisiaj rozpoczynam wytrwałą modlitwę o auto dla mnie, a następnie dla braci wspólnotowe. Więc tak, trzymam kciuki. No i chwała Panu za to. <laughs>